I must break you.
Hej, witam was w kolejnym odcinku z poradnika Smite i dziś sobie omówimy Geba, czyli egipskiego boga ziemi, strażnika, jak to woli, supporta, bardzo mobilnego, jak właśnie widzicie. Jego przemieszczanie jest bardzo, że tak powiem, szybkie. Gdy użyjemy jego toczenia tych kamieni, zamieniamy się w taką bryłę i po prostu suniemy do przodu z bardzo dużą szybkością z miejsca na miejsce. Dobra. Co do Geba jeszcze mogę dodać, ma bardzo dobrą, że tak powiem, pasywkę, ponieważ kontruje dosyć sporo, że tak powiem, ADC, no i dużą ilość asasinów. Czemu? Ponieważ trafienie krytyczne zadaje Gebowi tylko 25% obrażeń zamiast 100%, czyli mamy, że tak powiem, odporność na krytyki. Już z pasywki, czyli bardzo mocna pasywka na Gebie jest. Czyli to by było, jeśli chodzi o jego pasywkę. Tak jak już mówiłem, jest jego mobilność, bardzo dużą cechę ma. Możemy sobie przerzucić kogoś, podrzucić kogoś i możemy go, że tak powiem, zestunować w obszarze, tak jak tutaj właśnie widzieliśmy. I jeszcze co najfajniejsze jest w Gebie, ten shield jego. Gdy nam spada HP lub naszemu kompanowi, czyli gramy sobie na duo lane, spada mu HP, możemy to spróbować na raz zrobić, niech on mnie obije. Na razie pokażę zalety. No, walił mi Ra. No, bijmiesz mocno. Ja sobie daję shielda i po prostu mam te HP z powrotem, tak? Na ileś tam sekund dostaję taką tarczę. Więc naprawdę dużo daje ten shield. Możemy sobie użyć shielda i szybko uciekać z teamfightu, tak? Czyli bardzo mobilna postać, bardzo dużo daje w teamfightach. Według mnie jeden z najbardziej, że tak powiem, takich supportów, który supportuje, tak? On nie jest tam od zadawania damage, tylko po prostu od supportowania. Dobra, pasywki jego żeśmy omówili, to przejdźmy teraz do jego pierwszego skilla. To jest właśnie to toczenie kamieni, czyli tak, nazwali to walec. Geb zamienia się w lawinę kamieni, która zadaje obrażenia napotkanym wrogom i spowalnia ich. Lawina zatrzyma się na pierwszym trafionym bogu. W miarę przemieszczania się Geb zwiększa swoją prędkość, a jego obrażenia wzrastają od 75 5% do 100% w ciągu 3 sekund. Przy maksymalnej prędkości Geb jest odporny na efekty CC, czyli immune CC. Mamy tutaj właśnie, bo widać, robimy się tacy żółci, można powiedzieć. Wtedy jesteśmy odporni właśnie na efekty CC. A także odrzuca wrogich bogów. Obrażenia dosyć spore widzę i spowolnienie na 2 sekundy o 30%. Czyli gdy toczymy się po tych 3 sekundach, o teraz włącza nam się immune CC i po prostu gdybyśmy trafili przeciwnika, zaraz to spróbujemy na Odynie zrobić. Spędzimy się w tym kierunku. Lecimy, lecimy, włącza nam się to. Podrzucamy go, tak? Na takiej zasadzie, czyli on odrzuca plus zadaje damage. Plus mamy po 3 sekundach odporność na kontrolę tłumu, tak? Czyli no, naprawdę dużo nam to daje. Czyli to by była jedynka. Teraz przejdźmy do dwójki. Fala uderzeniowa. Geb tworzy falę uderzeniową, która rozprzestrzenia się w kształcie stożka. Czyli taki stożek mamy właśnie tak tutaj widzimy. Wszystko no, w zasięgu tego stożka zadaje damage, powodując obrażenia i wyrzucając w górę wszystkich wrogów. Obrażenia zmniejszają się proporcjonalnie do odległości od Geba. A w jakiej znajduje się wróg maksymalnie o 50%. Czyli przetestujmy to. Bardzo blisko. Dodaliśmy mało, tak? <clears throat> Bo tam z Soul Rivera tam przywaliło dosyć, dosyć sporo. Czyli tak, gdy mamy ten maksymalny zasięg, czyli ten, tu mamy maksimum, tu 164 zadało mu. Dobrze, ja to podejdę jeszcze bliżej. Jak najbliżej. Czyli tak, czym dalej jesteśmy, tym mniej zadajemy. Czym bliżej, tym większy damage zadajemy. W takiej zasadzie działa właśnie Geba skill. Czyli musimy być blisko, żeby zadać ten największy damage. Dobra, to by było jeśli chodzi o jego dwójkę. Nie byłem pewien właśnie, czy to... Bo tu zadajemy mało, ale gdy jesteśmy bliżej, więcej. Dobra, to by było, chodzi o dwójkę Geba. Teraz przejdźmy sobie na trójeczkę Gebunia. On tutaj ma fajnego. Kamienna tarcza. Geb nakłada tarczę wokół siebie lub sojusznika. Tarcza blokuje wszystkie obrażenia. Działa aż do końca wyznaczonego czasu trwania lub do jej zniszczenia przez wrogów. Dodatkowo tarcza usuwa efekty kontroli tłumu.
Czyli, nie wiem, przykładowo ktoś nas zestunował naszego przeciwnika lub no, nas. Znaczy, tarcza działa, dodatkowo tarcza usuwa efekty kontroli tłumu. Gdy dostaniemy po prostu już my kontrolę tłumu, to my nie możemy jako tego użyć. Musielibyśmy użyć bitsa. Ale gdy widzimy, bije przykładowo tam, nie wiem, naszego kompana ktoś i go ktoś zestunował. My spróbujemy rzucić mu tą tarczę i wtedy zdejmujemy właśnie tego stuna. Czas działania tarczy to mamy nawet 5 sekund. Dodaje nam to zdrowia 250 na maksymalnym levelu plus 20 na poziom Geba. Czyli dosyć naprawdę sporo nam daje to tutaj hapsów. Chcielibyśmy to przetestować na kimś w meczu. Zaraz to przetestujemy. Naprawdę sporo daje ta tarcza. Może naprawdę uratować komuś życie. Albo nam, albo po prostu jednemu z naszych towarzyszy. Przejdźmy teraz do kataklizmu, czyli do Ultimate Geba. Geb powoduje, że ziemia pęka pod stopami wszystkich wrogich bogów, zadając im obrażenia magiczne w zależności od ich procentowej ilości zdrowia, a także powodując ogłuszenie. Na maksymalnym levelu robimy nawet 35% teraźniejszego zdrowia celu. Czyli czym więcej ma zdrowia, tym więcej zadajemy, że tak powiem, damage'u. Wypróbujemy to na tym naszym. Wiecie, ile damage'u mu wywaliłem? Naprawdę sporo. I uciekamy. Toczymy się, żeby uciec. I bum! Do ściany. I podrzut. Nie da się dwa razy podrzucić, że tak powiem, postaci, więc dlatego nie podrzucił. Czyli tak. Ogłuszenie jest na 2 sekundy nawet. I damage do 35% teraźniejszego zdrowia celu. Czyli sporo. Dobra. Ok, to by było, jeśli chodzi o omówienie naszego Gebunia. Przejdźmy teraz do jakiegoś krótkiego meczyka. Gramy sobie na boty, żeby pokazać, co tam zbudować. Weźmiemy sobie potyczkę 3 na 3, łatwe. Szybko znalazło. G. I weźmiemy sobie, mam tu parę skórek, mam rekolor. Mam takiego astralnego, czyli taki fajny, fajny voice pack ma. No i takiego Summer Geba mam też, więc naprawdę fajne skórki ma. A też tam taką świąteczną, fajną. Diamond też ładnie wygląda. Wszystkie skórki na Gebie mi się podobają. Mamy nowy sezon, więc nowe fantasy pointy. Znowu będziemy wbijać.
Gramy na dwie postacie magiczne plus jedną postać fizyczną, czyli Arachne to jest postać fizyczna, Ra magiczna i Mir magiczny.
I love the feeling of sand between my toes. But sadly, my toes are sand.
Czyli powinniśmy kupić coś na postacie magiczne. Ale popatrzmy, co tutaj teraz nowego dodali. To nam dużo by dało. Ale my po prostu kupimy coś na postacie. Standardowo powinno się zacząć tak. Kupić to. Daje nam to ochronę fizyczną, ochronę magiczną, zdrowia i regenerację many. Plus dodatkowo za zabicie weźmiemy sobie to.
Some lotion for my rough skin.
I weźmiemy sobie do tego
Minions have spawned.
mana, zdrowie. I teraz pytanie, co tu wziąć? Nowy sezon jest, wszystko pozmieniali, nie? Weźmiemy sobie buty i potki. Poczekamy, aż będziemy mieli na to stać nas. O, polecimy tak po prostu i weźmiemy sobie medytkę. Chociaż nie powinno się medytki brać teraz.
Rises.
Medytka, tak powiem, to dużo nam nie daje, ale weźmiemy sobie po prostu.
That is embarrassing. They are dumbed down. Stupid enemies. Sand rises.
No i widzicie? Będziemy maksować sobie dwójkę na razie, żeby damage zadawać. Patrzcie, co teraz robię. Teraz mamy shielda.
The heat bears down upon you.
Weźmiemy sobie tego reda po prostu. Widzicie?
Right back.
Idziemy sobie w butki. Kupimy sobie te, bo lubię te butki i sobie weźmiemy tak po potce.
Nice.
I toczymy się.
Killing spree.
Killing spree. Dobra. Buty kupiłem po to, żeby mieć jakąś tam rotację.
Kill double.
Enemy has died. Good.
Idziemy sobie buffa zrobić. Aż się po prostu rozkręcamy na immunę. Zadajemy większy damage. Lecimy tego ulta. Nie powinni nas tu jakoś zabić. Mamy reda. Więc naprawdę spory damage zadajemy. Lecimy na Ra. I udało mi się, uwaga. <laughs> Rapta mnie bije. To nie jest dla nie.
Rampage, you stop.
Patrzcie, podrzucamy go.
Shut down.
Uuu, nie wyszło nam. Toczymy się. Próbujemy się go obtoczyć, żeby go uderzyć. Kurde, nie wyszło mi. Jakbym trafił go, to bym go zabił, tak? Jakby mi się udało obtoczyć. Lecimy teraz po jakiś item. Zobaczymy, co tu nowego dali. Nowe itemy. To nam dużo da na Gebie. Weźmiemy sobie
Enemy has died. Good.
Usari Shokuna. Czyli jakiś tam armor Shoguna, który nam dużo da. Zaraz sobie to przeczytam. Na razie nam to daje ochronę magiczną, której potrzebujemy, i regenerację many, tak? No dosyć sporo nam to daje. Wrzucam to.
An enemy has been slain.
Grając na boty, to tutaj za bardzo oni nie są wymagający. Ale teraz zrobimy.
Bye-bye.
Dajemy Shella.
He's gone bad.
Lecimy się. Mogę tu wejść. Easy.
Your team has destroyed our middle enemy tower.
Idę po reda. Czyli pamiętajcie, gdy jak najbliżej jesteśmy, że tak powiem, kampa, uderzamy trójeczką, wtedy puszujemy. Mamy reda. Idziemy sobie do bazy. Powinienem maksować trójkę, gdy gramy z teamem i chcemy ich supportować, ale gdy chcemy zadawać damage, maksujemy sobie, że tak powiem, dwójkę i jedynkę. Ale my będziemy maksować trochę inaczej. Będziemy dwójkę, a później trójkę maksować. Ja tak zawsze robię, mi się to dobrze zrobi.
Your middle tower is under attack.
Tak. Czyli ten nowy armor dodaje nam, że tak powiem, plus 60 ochrony magicznej, plus 20 regeneracji many, 10% odnowy czasu.
Why you do this?
Plus 20 redukcji kontroli tłumu. Do tego sojusznicy w promieniu 70 jednostek od siebie zwiększają szybkość ataku o 15%. Czyli bufujemy naszego ADC, tak? Bufujemy Artemis, gdy jest w promieniu, dostaje dodatkowy atak speed.
Killing spree. Bye-bye.
Toczymy się. Rzucamy. Dajemy sobie shielda.
Carrying high.
I po prostu zabijamy, tak?
Deicide.
Lecimy sobie na buffa. Toczymy się, toczymy się. Toczymy się, uderzamy jak najbliżej, żeby jak najwięcej damage'u zadać, tak? Pamiętajcie o tym. Robimy buffa. Toczymy się, czekamy, czekamy, czekamy. Podchodzimy do Ra. No i
Stupid enemy.
czekamy, czekamy, co zrobi? No, no. Dajemy shielda. I cofam do bazy po jakiś item, który powinien, że tak powiem, dać jakąś, że tak powiem, no coś nam dać nowego. Czyli tak, kupiłbym uskrzydlone ostrze na Gebie, ponieważ co nam to daje? Oni mają postać slowującą. Arachna nas może zeslowować, może nas raz zeslowować i może nas Ymir zeslowować, tak? Więc powinniśmy jako tako użyć, sobie kupić, nie użyć, taki item jak uskrzydlone ostrze. Dodaje nam to zdrowia, redukcję kontroli tłumu, szybkość ataku, szybkość ruchu. Ale co najważniejsze jest dla nas, toczymy się, toczymy się na Ymira. Uwaga, teraz ja wchodzę, uwaga.
Enemy has died. Good. Kill double. Rampage.
To sobie zrobimy reda, oni niech sobie tam puszują.
Deicide.
Jest redzik. Zaraz wytłumaczę, czemu ja kupuję tego itema. Ponieważ jego pasywka, zaraz sobie tutaj przeczytamy. Mamy reda, idziemy do bazy. No cofaj się. Pasywka jest, zyskujesz odporność na efekty spowolnienia. Jeśli zostaniesz nim trafiony, a twoja szybkość ruchu wzrasta
An enemy has been slain.
o 20% na 400 sekund. Ten efekt działa tylko raz na 30 sekund. Czy naprawdę sporo nam daje ten item?
Teraz powinniśmy kupić coś na postać fizyczną, czyli patrzymy, co tu mamy z nowych itemów. Postać fizyczna to nam daje aurę. Wrogowie w promieniu 55 jednostek od siebie mają zredukowaną siłę fizyczną o 30.
Stupid enemy. Like a rock, the sand rises.
Bierzemy to po prostu. Lecimy, lecimy. Widzicie, jak szybko możemy się przemieścić z bazy. Podchodzimy jak najbliżej, uderzamy jednym autoatakiem, podrzucamy. I już mamy małe zczyszczone, tak? Dzięki, że tak powiem, jeszcze temu ostrzu mamy dodatkowo szybsze, że tak powiem, autoataki, co nam naprawdę sporo dodaje. I teraz tak, patrzymy się na Arachnę, bo ona jest auto powinniśmy.
Sooner than Emir told.
Zniszczyłem.
An enemy has been slain.
I bum. I uciekam, tak?
Always a race against the time. You killed this many?
I idę do bazy po itemek. Kupimy sobie tę koronę, bo tutaj dzięki tej koronie będziemy redukować ich. Sprzedajemy pierwszy item i patrzymy sobie, co by nam tu jeszcze na Gebie było potrzebne. Potrzebujemy jakiś damage, tak? Możemy kupić sobie tak, albo po prostu jeszcze pójdziemy w redukcję czasu, popatrzymy sobie, co tu fajnego dali. Na pewno dobrym itemem jest to na Gebie, ponieważ ten item, jak sobie wczytacie, daje tak, 60%, sorry, 60 do obrony fizycznej, 60% do obrony magicznej. Redukuje czas odnawiania się 15%. Teraz patrzymy, ile my mamy w itemach tego czasu sobie odnawiania. Mamy na butach mamy 10, na armorze mamy 10, czyli mamy 20.
Stupid enemy.
Czyli te 15 jak najbardziej nam pasuje, że tak powiem, do kupienia.
Dum dum and dum dum down.
Lecimy sobie, toczymy, kupimy później ten item.
Three for me.
Pray for me!
Oh God.
Oh no! Teraz tak, czemu kupiłem tą maskę? Maska Ragry, czy jak mu tam leci. Pasywka. Za każdym razem, gdy zdobywasz asystę, zyskujesz kumulację lub dwie kumulacje za zabójstwo.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
Przy 6 kumulacjach ten przedmiot zapewnia 7% wzrostu szybkości ruchu i 10% redukcję czasu odnowienia. Przy, że tak powiem, 16 kumulacja tej przedmiot zapewnia 15 punktów penetracji 10 do szybkości ruchu i 15 redukcji czasu odnowienia. Czyli bardzo dobre to jest na early, czyli taki item na early. Czyli co zrobimy? Patrzcie, jak ja szybko biję. Mamy reda. Toczymy się na nich.
Now they just show off. You guys go bye-bye.
I lecimy sobie. Łopa. Idę do bazy. I teraz tak, co zrobimy? Sprzedamy tą maskę, bo chcemy sobie kupić to, tak? Sprzedajemy to, kupujemy to. I wtedy nie tracimy tej redukcji czasu, tak? To możemy kupić jeszcze. Możemy blinka kupić na Gebie. Blink na Gebie to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ możemy zacząć teamfight, tak? Chodzimy jak najbliżej. Bijemy, bijemy, bijemy. Przetoczymy jak najszybciej. Mamy blue zrobione. I lecimy po prostu.
Okay, now they just
Mamy trochę mało HP, przydałby nam się jakiś item jeszcze na HP. Więc ostatnim itemem bym po prostu kupił coś z HP. Dobry item jest, że tak powiem, z HP. Patrzymy sobie zdrowie. Wyjdziemy sobie jeszcze tam, zobaczymy, co tam by było dobrego jeszcze do kupienia, że tak powiem, żeby mieć więcej trochę tego zdrowia. Dobra, fajnie się grało. Za dużo nie pokazałem. Przejdźmy sobie do tego geba. Ostatni item po prostu, patrzymy na zdrowie. Kupiłbym albo po prostu, nie wiem, niebieskie <laughs> berło, albo, że tak powiem, klejnot izolacji, który nam dużo zdrowia daje. Albo po prostu bym zaszalał i kupiłbym jeszcze Bastion Nadziei jako ostatni item, który po prostu nam by dał więcej hapsów. Wtedy byśmy mogli się wbijać, że tak powiem, w przeciwników, a jeśli byśmy chcieli zadawać damage, to co bym kupił? Na pewno na Gebie bym kupił coś takiego jak Żniwiarz Dusz, który daje nam 100 mocy magicznej, 300 many i dodatkowy damage 140 sekund ze skilla.
Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o Geba. Gdybym grał przykładowo Conquesta, to na pewno bym zaczął od tego. Do tego bym kupił, że tak powiem, bo teraz ciężko powiedzieć, co bym kupił. Na początek bym kupił albo, że tak powiem, buty podróżnika, albo buty na CD. Ciężko powiedzieć, potrzebujemy, że tak powiem, te buty na Gebie, ponieważ tu jest bardzo dobra pasywka. Zyskujesz plus 14 szybkości ruchu i regeneracji życia poza walką. Za każdym razem, gdy trafiasz wrogiego boga, dostajesz 30 złota. Efekt ten może zostać użyty na tym samym bogu częściej niż raz na 90 sekund, czyli no, ma to wszystko swoje plusy i minusy. Ja zawsze buduję te buty. Później standardowo idę. Chociaż teraz się dużo zmieni właściwie w mecie, bo to zauważyłem. Jest tak, widziałem, że ludzie budują, pierwsze to budują Shoguna, później budują się, w zależności na ile postaci jest więcej, albo po prostu jest postaci fizycznych więcej. Do tego kupujemy magiczny def, czyli mamy 3 defy, buty w damage, można powiedzieć buty, które zadają damage, mamy manę, redukcję czasu. I teraz patrzymy, co tu jeszcze można kupić. Można kupić, tak jak tam właśnie miałem kupione w tym meczyku, ten hełm, tylko muszę go znaleźć. Jest aura, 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 aura. Czyli kolejny, no przecież to mało daje nam to zdrowie, ochronę fizyczną, moc magiczną, czyli jest to tani item, tak? Daje aurę wszystkim. Czyli mamy już kupione, że tak powiem, 5 itemów i ostatni item w zależności, czy będziemy się wbijać w przeciwników. Na Gebie bardzo dobry item jest ten, bo gdy już mamy bardzo mało HP, wtedy jego pasywka, czyli jeśli odniesiesz obrażenie będąc poniżej 30% zdrowia, wywołasz falę obrażeniową, która ogłuszy wrogów w zasięgu 20 jednostek na 1 sekundę. Dodatkowo zyskasz odporność na kontrolę tłumu na 1 sekundę. Efekt nie może się pojawić częściej niż raz na 90 sekund, czyli naprawdę sporo na to daje. Czyli gdybym grał Conquesta, to po prostu bym zaczął coś takiego budować na Gebie, jeśli bym grał jako support. Dobra. Mam nadzieję, że co nieco więcej wiecie na temat Geba. Według mnie bardzo dobry support. Bardzo, według mnie nie jest on trudnym jako taką supportem.
mocnym, sekurującym, że tak powiem, w teamfightie. Nie mogłem pokazać 100% możliwości tego Geba, bo graliśmy na boty. W przyszłości będą odcinki jakieś takie bardziej już rozwinięte, że każdą postacią pokażę, co ta postać potrafi naprawdę. Grając na boty naprawdę dużo, dużo nie mogę pokazać, bo te boty są po prostu bezmózgie. Jak gramy na lepszych graczy, no to po prostu już trzeba trochę bardziej ogarniać. I można naprawdę fajne komba robić, dżukować i tym podobne. Dobra, jeśli podobał się poradnik, zostawcie łapkę. Bardzo mnie to motywuje do kolejnych odcinków. No, mam niestety tylko czas do nagrywania poradników w soboty, niedzielę. Więc teraz prawdopodobnie tylko w te dni będzie. Choć nie wiadomo, może uda mi się jakoś tam w tygodniu coś nagrać. Zobaczymy, jak mi się poukłada dzień, harmonogram, więc no zobaczymy, co z tego będzie. No. Ok, trzymajcie się i do następnego poradnika. Hej, hej, pa.